Siemano, ponownie z tej strony Dominik, dawno mnie nie było na YouTube, bo jak mieszkam w wakacje. I widzimy się kolejny raz. Bardzo dobrze. Widzowie, więc proszę, żebyście zasubskrybowali. Na 30 subskrypcji wbijam nową nutę. A tu już mordka. Nasza mała. Nasza mała mordka. Przyszła już mordka. Więc tak, Rufus to jest mój piesek. Przywitaj się, Rufus. No i ogólnie to mój piesek jest bardzo fajny, bardzo słodki i bardzo fajny, więc ach, dzisiaj, jak coś, to na razie może jutro wrzucę nowy filmik na YouTube'a. Więc fajnie. Tu Rufus się bawi. I oczywiście bye bye, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się żegnam. Niała!